Kolejna generacja konsol w końcu pozwoli nam zamienić przestarzałe dyski talerzowe na nowoczesne dyski SSD. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, zostań do końca odcinka. Miłego oglądania! Obecna generacja konsol, niezależnie od tego, czy macie PlayStation 4 czy Xboxa One z dnia ich premiery, czy nowsze, ulepszone wersje PlayStation 4 Pro czy Xboxa One X, wyposażone są w przestarzałe już konstrukcje twardych dysków talerzowych HDD o prędkości sięgającej 100 MB odczytu i zapisu. Myślę, że część z Was może mieć już szybszy internet niż czas ładowania z dysków w konsolach obecnej generacji. Kolejnym krokiem ewolucji twardych dysków były dyski SSD na starej magistrali SATA. Jednak już jakiś czas temu zarówno Sony, jak i Microsoft zapewniły nas, że ich najnowsze konsole będą korzystały z najnowocześniejszych dysków SSD oparte o magistralę PCI Express 4. Jak widzicie na poniższej grafice, tak jak już wcześniej powiedziałem, stare dyski talerzowe HDD miały prędkość zapisu, jak i odczytu w granicach 100 MB na sekundę. Dyski SSD, wprowadzając rewolucję prędkości, spięciokrotniły tą prędkość do około 500-600 MB zarówno przy zapisie, jak i odczycie. Natomiast najnowsze dyski oparte o magistralę PCI Express pozwoliły osiągnąć niespotykane dotąd prędkości, które dochodzą zarówno w zapisie, jak i odczycie nawet do 3000 MB na sekundę. Także to jest 30-krotnie większa prędkość niż w starych dyskach HDD, które obecnie mamy zainstalowane w naszych konsolach. Samsung na ostatniej swojej konferencji pochwalił się, że to właśnie ich dyski będą montowane w konsolach następnej generacji. Nie powiedział oczywiście wprost, że chodzi o PlayStation 5 czy Xbox Scarlett, ale slajd z wymowną informacją, że konsole, które wyjdą w 2020 roku, będą wyposażone właśnie w dyski Samsunga, nie może pozostawiać złudzeń. Chodzi oczywiście o PlayStation 5 i Xboxa Scarlett, których premiera jest zapowiedziana właśnie na 2020 rok. I to właśnie te super szybkie dyski Samsunga na magistrali PCI Express 4 oraz z interfejsem NVMe będą wyposażone konsole najnowszej generacji. To oznacza wspomnianą wcześniej ponad 30-krotnie zwiększoną prędkość zapisu i odczytu z dysków konsol najnowszej generacji. Czego możemy się więc spodziewać? Myślę, że dużo, dużo szybszych czasów ładowania zarówno gier, jak i uruchamiania systemu, ale myślę, że deweloperzy, wiedząc, że każdy egzemplarz sprzętu, na który będą pisać grę, będzie wyposażony w tak super szybkie dyski, rozwiną skrzydła i naprawdę zaskoczą nas rzeczami, o których w tym momencie ciężko nam pomyśleć. Jak widzicie, w tym momencie różnica między ładowaniem gry na zwykłym dysku SSD a na nowoczesnym dysku SSD nie jest wysoka, jednak myślę, że wynika to z tego, że twórcy gier nie przystosowali ich do tak szybkich dysków. Jednak to już sam Samsung na wspomnianej wcześniej konferencji opowiedział nam o tym, czego możemy spodziewać się. Jak widzicie, według tego slajdu obecnie uruchomienie konsoli trwa około 49 sekund.
Po zastosowaniu dysku SSD opartego o magistralę SATA ten czas jest zredukowany do 29 sekund. Jednak po zastosowaniu najnowszych dysków NVMe ten czas jest jeszcze zredukowany o kolejne 60% do poniżej 10 sekund. Tak jest, poniżej 10 sekund od naciśnięcia guzika wasza konsola będzie gotowa do pracy. Jeśli chodzi o gry, wygląda to jeszcze lepiej. Średni czas wczytywania na przykładzie gry Monster Hunter wynosi 38 sekund przy zastosowaniu starych dysków talerzowych HDD. Jeżeli zastosujemy dysk SSD na magistrali SATA, ten czas jest zredukowany do 13 sekund, a po zastosowaniu najnowszych dysków jeszcze o połowę do około 7 sekund. To by odpowiadało temu, co opowiadało Sony a propos najnowszych dysków w konsolach następnej generacji na przykładzie Spidermana, który uruchamiał się w 8 sekund. Jak widzicie, konsole następnej generacji, poza dużo szybszym procesorem, poza dużo szybszą kartą graficzną, zagwarantują nam również prawdziwą rewolucję, jeśli chodzi o dyski w nich zainstalowane. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, czy czekacie na konsolę następnej generacji, jak myślicie, jak twórcy wykorzystają tak super szybkie dyski w następnych konsolach. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, mam nadzieję, że znów czegoś nowego się z niego dowiedzieliście. Pamiętajcie, żeby pozostawić łapkę w górę, no i oczywiście zasubskrybować kanał. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!